Witam Państwa w programie Gość Dnia, a gościem dnia w telewizji T V T jest dzisiaj brygadier Wojciech Piechaczek. Witam serdecznie, komendant Powiatowej Miejskiej Straży Pożarnej w Jastrzębiu-Zdroju. Witam.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Spotykamy się w okolicznościach niestety związanych z tragedią w Szczyrku. Jednostka z Jastrzębia również brała udział w tej akcji, która przez kilkanaście godzin odbywała się właśnie w tym mieście. Jakie były te informacje pierwsze? Jakie informacje otrzymaliście w związku z prośbą, żeby również wasi strażacy pojechali tam na miejsce?
Akurat tak się złożyło, że mimo godzin już wieczornych byłem w komendzie i zgłoszenie z Komendy Wojewódzkiej, z Wojewódzkiego Stanowiska Kierowania brzmiało następująco, że doszło do wybuchu gazu, zawalił się budynek jednorodzinny i z dużym prawdopodobieństwem kilka osób znajduje się pod gruzami.
To były te pierwsze informacje. Nie było jeszcze mowy o, o tej ogromnej skali, że, że po budynku praktycznie nie ma śladu, cały budynek jest zawalony. Jak ta akcja przebiegała, kiedy Państwo już pojawiliście się, kiedy strażacy pojawili się na miejscu, co zastali i, i od czego zaczęły się prace tam na miejscu?
W momencie, kiedy, kiedy już mieliśmy tą informację, że, że mamy się udać na miejsce do działań, grupa wtedy jakby mobilizuje się, wsiadają ratownicy, również i psy ratownicze do samochodów i jadą na miejsce zdarzenia. W międzyczasie dyżurny stanowiska kierowania już też zbiera informacje szczegółowe co do skali zdarzenia, potencjalnie ilości osób, które mogą się znajdować pod gruzami. Pod tym kątem też jakby dobieramy ilość ratowników, która na miejsce się udaje i zakres sprzętu. Także tutaj na miejsce udaliśmy się w takiej maksymalnej konfiguracji, także cały sprzęt specjalistyczny, który posiadamy do tego typu działań i ratownicy udali się na miejsce.
I jaki to jest, jaki to jest sprzęt, powiedzmy, bo warunki tam na miejscu nie były łatwe, było już ciemno, zimno, trzeba było sobie radzić, tym bardziej, że była informacja, że pod gruzami mogą znajdować się jeszcze wtedy, cały czas wierzyliśmy, że żywe osoby.
Tak, tak. Na miejsce wyjechały cztery samochody ratownicze specjalistyczne, właśnie ze sprzętem, który wykorzystujemy podczas działań przy katastrofach budowlanych. Począwszy od sprzętu służącego do lokalizacji osób zasypanych pod gruzami, w tym również to, tak to nazwę, narzędziem, czyli psem ratowniczym, czyli tym takim narzędziem, który pomaga nam w zlokalizowaniu żywej osoby pod gruzami. I to jest, to jest ten, ten zakres lokalizacyjny poprzez sprzęt, który służy do wykonywania dostępu, czyli do wykonywania jakichś tam przebić, odwiertów, przecięć w różnego typu konstrukcjach budowlanych. Sprzęt, który służy do stabilizacji naruszonej konstrukcji budowlanej. W momencie, kiedy my musimy wejść w strukturę gruzowiska, wejść w to, w to gruzowisko, musimy tą konstrukcję zabezpieczyć. I pod kątem bezpieczeństwa tych osób, które tam się znajdują, i też bezpieczeństwa ratowników, który, którzy wchodzą do tej konstrukcji, która jest naruszona i może się wtórnie zawalić. Również sprzęt, który służy do monitorowania tej naruszonej konstrukcji budowlanej, takie specjalistyczne urządzenie, tachimetr, który kontroluje nam tą konstrukcję. W momencie, kiedy nastąpi jakieś przesunięcie tej konstrukcji, to urządzenie nas alarmuje. Jest to sygnał dla ratowników, że należy się natychmiast wycofać z tej strefy zagrożonej.
Jeśli chodzi o to bezpieczeństwo, była informacja, że to wszystko wydarzyło się na skutek wybuchu w związku z pracami prowadzonymi przy gazociągu i proszę powiedzieć, czy to, że ta specyfika, że ten gaz gdzieś tam może się jeszcze ulatniać, też miało wpływ na to, jak ta akcja była prowadzona, bo żeby w ogóle ratownicy i służby mogły wejść na, na teren tego zdarzenia, trzeba było ten teren sprawdzić, czy on jest bezpieczny, aby na pewno także dla tej ekipy, która ma tam pracować.
Zgadza się, była ta informacja, że do katastrofy budowlanej doszło w związku z wybuchem gazu. Każda jednostka straży pożarnej, również grupa specjalistyczna, posiada detektory wielogazowe z możliwością kontrolowania, badania strefy zagrożonej wybuchem pod kątem właśnie gazów wybuchowych. Także przy tego typu, dzięki tego typu urządzeniom jesteśmy w stanie monitorować również atmosferę pod kątem zagrożenia wybuchem. Tu w przypadku jeszcze tego konkretnego zdarzenia trudność polegała na tym, że równoległe, równolegle doszło jeszcze do pożaru. I tutaj strażacy musieli się równolegle tutaj uporać jeszcze z, z ugaszeniem tego pożaru, w zasadzie z takim bieżącym dogaszaniem na każdym etapie zdejmowania kolejnych warstw tego gruzowiska.
Podobno to była akcja taka bardzo żmudna, żmudna praca, cegla po cegle. Były odgruzowywane te, te tereny i faktycznie musieliście się zmieniać podczas, podczas tego zdarzenia? Łącznie podobno dwustu, ponad dwustu strażaków było na miejscu. Ile strażaków od Was brało udział w tym zdarzeniu?
Od nas w sumie brało udział dziewiętnastu strażaków ratowników. Powiem, dlaczego ta, tego typu akcje generalnie już są zazwyczaj długotrwałe, żmudne. My nie możemy od razu wprowadzić tam ciężkiego sprzętu, który, który, który odgruzuje ten, ten rejon. Mamy tą świadomość, że w środku mogą znajdować się ludzie, stąd te działania są prowadzone wręcz z taką chirurgiczną precyzją, aby w sytuacji, kiedy ktoś tam się znajduje, nie doprowadzić do wtórnych urazów. Stąd rzeczywiście cegła po cegle. Te działania były oczywiście wspierane również sprzętem budowlanym, ale tak na, na zasadzie tutaj jakby odwożenia już tego, tego gruzu, czy zdejmowania w taki kontrolowany, bezpieczny sposób pewnych warstw, elementów konstrukcyjnych ciężkich.
Oprócz strażaków byli też ratownicy z psami. Na czym ich rola tam polegała? Z reguły oni mają pomóc wskazać miejsca, gdzie mogą się znajdować żywe osoby. Czy faktycznie tutaj ta pomoc była przydatna, czy, czy jakieś wskazówki, sygnały były, że może jeszcze ktoś uszedł z życiem?
Tak, psy ratownicze stanowią taki integralny, stanowią integralną część grupy poszukiwawczo-ratowniczej przy działaniach podczas katastrof budowlanych. Jest to rzeczywiście bardzo dobrze, jak już wcześniej powiedziałem, oczywiście w cudzysłowie narzędzie do lokalizowania osób znajdujących się pod gruzami. Bardzo szybki, bardzo szybka metoda, skuteczna, a na tym nam właśnie zależy, żeby jak najszybciej od momentu, kiedy dojdzie do katastrofy budowlanej, zlokalizować osoby, które są pod tymi gruzami żywe. Dlatego pies ratowniczy szuka zapachu żywej osoby pod gruzami. W sytuacji, kiedy mielibyśmy rozległą katastrofę budowlaną, tak jak się to dzieje na przykład na, podczas trzęsień ziemi, musimy przeszukać jak najszybciej ten, ten rejon, zlokalizować osobę żywą i tam ukierunkować te działania. Gdyby pies w taki sam sposób sygnalizował osobę żywą i osobę już martwą, której nie jesteśmy w stanie pomóc, moglibyśmy ukierunkować nasze działania, całą energię na to, aby dotrzeć do tej osoby, której i tak już nie jesteśmy w stanie uratować. A tutaj chodzi o to, aby zlokalizować tą osobę żywą, wykonać do niej dostęp i jak najszybciej ją ewakuować. Pies ratowniczy jest narzędziem bardzo skutecznym jeszcze ze względu na, na jedną bardzo istotną rzecz. Dla psa ratowniczego nie ma znaczenia, czy osoba jest przytomna, czy jest nieprzytomna. Byle jest żywa. Geofon, urządzenie nasłuchowe, sejsmiczne, Już zlokalizuje osobę, która reaguje, która będzie nam dawała jakieś sygnały, będzie stukać, już nie zlokalizuje osoby nieprzytomnej. Także to też jest ta wartość dodana i, i, i tutaj te, ten pies ratowniczy jest naprawdę narzędziem najlepszym, najskuteczniejszym, ale nie zawsze możliwym do wykorzystania.
Wczoraj się udało.
W tym przypadku konkretnym no, była ta trudność z wykorzystaniem psów ratowniczych ze względu właśnie na ten pożar, na tą atmosferę w rejonie gruzowiska niezdatną do oddychania. Pies wejdzie tam, gdzie wejdzie człowiek, tam, gdzie można oddychać. Strażak ratownik założy jeszcze aparat ochrony dróg oddechowych i on wejdzie do pomieszczenia zadymionego, w rejon zadymiony, pies już nie. Poza tym jego już bezpośrednim takim narzędziem do lokalizowania jest nos. Stąd on musi mieć czystą atmosferę do tego, aby, aby móc pracować, aby ten zapach szukać i, i przewodnikowi zasygnalizować ewentualnie.
Dodajmy, że psy, które mogą brać udział w takich akcjach, są w szczególny sposób wyszkolone. One też muszą co jakiś czas odnawiać tą, tą zdolność do, do udziału w tych akcjach wspólnie ze swoimi przewodnikami.
Tak.
Co jaki czas i, i jak wyglądają takie egzaminy, testy dla takich psów ratowniczych?
Zgadza się, to, to nie są przypadkowe psy. W skali kraju tego typu psów mamy dwadzieścia parę tylko. W województwie śląskim na dzień dzisiejszy mamy dwa psy ratownicze specjalności gruzowiskowej, czyli takie, które są wyszkolone do lokalizowania zapachu żywej osoby podczas katastrofy budowlanej. Te egzaminy mają zweryfikować tą skuteczność, umiejętność, skuteczność psa, w zasadzie zespołu przewodnik pies ratowniczy, do tego, aby pies mógł w sposób skuteczny i pewny, bezwzględnie pewny, zasygnalizować zapach żywej osoby. Ogromna odpowiedzialność spoczywa na przewodniku, który przeszukuje ze swoim psem dany rejon. Dowódca później oczekuje informacji, czy pies zasygnalizował, czy nie zasygnalizował zapach żywej osoby, bo pod kątem ewentualnej tej informacji są dalsze działania prowadzone i, i wtedy skupiamy się na danym rejonie, jeśli pies w sposób bezpośredni zasygnalizował, bądź tylko zainteresował nawet się w sposób taki szczególny, osobniczy danym miejscem. Także profesja niełatwa, psy nie zdają egzaminu jednego na całe swoje psie życie, tylko egzaminy są odnawiane co półtorej roku, co, co dwa lata.
Tak aby ta gotowość ratownicza tego psa była, była pewna i, i ciągła.
I ta specjalistyczna grupa poszukiwawczo-ratownicza, która działa przy waszej jednostce, jest często wzywana do tego typu zdarzeń, do tego typu akcji?
Na przestrzeni już lat funkcjonowania grupy tych zdarzeń było naprawdę wiele. Było ich kilkadziesiąt, myślę, że może nawet i w setkach moglibyśmy liczyć. Tylko w tym roku nasza jednostka w zakresie specjalistycznym interweniowała dwadzieścia dwa razy, z czego przy katastrofach budowlanych trzynaście razy. Nie każda z tych katastrof budowlanych miała tak, tak duży, duży rozmiar i, i była, tak też, była też taką akcją głośną i taki, taki tragiczny finał jak w tym przypadku.
I tak tragiczny wymiar.
Ale inna tego typu akcja w tym roku to akcja w Kędzierzynie-Koźlu, czyli również poza terenem województwa śląskiego, bo też, też pragnę dodać, że również jesteśmy dysponowani poza teren województwa śląskiego, jeśli zajdzie taka potrzeba. I w Kędzierzynie-Koźlu doszło do podobnej sytuacji. Tam też doszło do wybuchu gazu w kamienicy, z tym, że tam budynek nie zawalił się w całości. Tam jeszcze borykaliśmy się z dodatkowymi zagrożeniami związanymi z tym, że konstrukcja była naruszona częściowo, budynek był zawalony. Tam były jeszcze te dodatkowe zagrożenia związane z tą naruszoną konstrukcją i z tym, że no, budynek mógł się wtórnie zawalić. Stąd no, pracujemy w takim bardzo trudnym, niebezpiecznym środowisku.
Te warunki pracy są trudne dla strażaków, są trudne dla tych osób, które pracują podczas, podczas akcji. Czy często podkreślali strażacy w rozmowach z dziennikarzami, że w przypadku, kiedy w tragedii i wśród ofiar są dzieci, przeżywacie to podwójnie, też jesteście ludźmi. Czy w, w tym wypadku, kiedy strażacy znowu byli na miejscu, mogą później po takiej długiej i trudnej akcji na miejscu liczyć na jakąś pomoc, na, na wsparcie psychologa? Jak to wygląda organizacyjnie właśnie w Państwowej Straży Pożarnej?
Sam na przestrzeni lat uczestniczyłem przy wielu e, akcjach ratowniczo-gaśniczych, e, również przy akcjach e, związanych z katastrofami budowlanymi w ramach właśnie grupy specjalistycznej. I to już takie codzienne życie strażaka, nie tylko związane z, z katastrofami budowlanymi, jest obarczone tym właśnie obciążeniem związanym z tym, że nie zawsze się uda wszystkich uratować. Stąd no, na co dzień w zasadzie strażacy spotykają się z sytuacją, że, że ktoś niestety nie przeżył wypadku drogowego, nie przeżył w pożarze. My robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby uratować każdego i zawsze taki cel nam przyświeca, ale niestety nie każdego się da uratować.
Również w tym przypadku mieliśmy do czynienia z dużą ilością osób poszkodowanych, w tym również dzieci. No jest to duże obciążenie dla, dla ratowników. Stąd też w dniu jutrzejszym do naszej jednostki przyjeżdża pani psycholog z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Katowicach, po to, żeby się spotkać z ratownikami, porozmawiać, odreagować tą sytuację.
Oby tych trudnych sytuacji było jak najmniej. Bardzo dziękuję, panie komendancie, za rozmowę. Dziękuję również Państwu i zapraszamy na kolejny odcinek programu Gość Dnia.
Dziękuję bardzo.